Siemaneczko, witam wszystkich na odcinku na kanale Z G cztery. Oczywiście testujemy sobie dalej event Pool Party. Dzisiaj skrzyneczka za sto czterdzieści cztery złote Mirage Breeze. Co my tu mamy? Zobaczmy. O kurde, ale kosy. I to ile tych kos? Nice. Także mamy skrzynkę z wieloma kosami. Mamy tu cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście kos. Jak dobrze liczę. A nawet i dwanaście. Nie, jedenaście. Dobrze. jedenaście kos. Rękawiczki, tylko dwie pary. Także rękawiczek chyba jest mniej niż w poprzedniej skrzyni, no ale ta ilość kos jest ciekawa. I najwięcej procent mamy zero przecinek sześćdziesiąt prawie na koca, także całkiem, całkiem sporo. Wydaje mi się, że jakaś może wyleci. Skinów jest bardzo dużo. Szczerze mówiąc, nie lubię takich skrzynek, w którym jest aż tak dużo skinów. Wiadomo, że może to poprawić drop, bo może wylecieć coś fajnego, coś droższego. Mm. No ale też mamy tutaj poukrywane te skiny tańsze, no skrzynka jest za sto czterdzieści cztery złote, a na przykład zobaczmy sobie, co tu jest najtańszego. Tu jest Gloczek, tu jest C Z K, mm, tu jeszcze jest U S P, tu już mamy zero i pół procent, czyli, y, na tą kosę jest więcej. No i co? I to chyba będzie... No nie, tu jeszcze jest U S P Road Rash za, y, sto trzydzieści siedem, czyli dalej mniej niż skrzynka. Także nie chcę trafić tych dwóch U S P-ków. Tych U S P-ków trzeba się ustrzegać. E, jakie trafię, no to ogromny niefart. Jeżeli wy chcecie mieć szczęście i pięć procent bonusu do doładowania, to wklepujcie sobie kod Lookass, dostajecie tę skrzynkę Milspeka na początek. Milspeka sobie otworzę, przetestuję mm, dla Was jak codziennie. I dzisiaj M czterysta, znaczy dwieście czterdzieści dziewięć System Lock za sto czterdzieści cztery, także też ten skin podrożał, jak tutaj wszystkie w tej skrzyni. E, trzy procent się pozmieniały, no na pewno się pozmieniały, chociaż na tego skauta chyba zawsze było około tyle. Że całkiem ciekawe, że coraz te skiny są droższe, a jednak, e, szansa na trafienie jest taka sama. Otworzymy sobie dzienną skrzynkę też. No dzisiaj C Z K, ale ta tańsza, także w sumie jest ona chyba najtańszym skinem, tak jest, osiemdziesiąt groszy, także średnio. No i otworzymy sobie jeszcze skrzynkę raz, ostatnio wyleciały mi te berety, całkiem spoko. No, nie tym razem, już myślałem, że drugi raz, ale mamy P dwieście pięćdziesiąt, także siedem procent też siadło, także całkiem nieźle te dwie ostatnie skrzynki. W sumie całkiem spoko to wypadło. E, przejdźmy sobie do skrzyneczki Mirage Breeze. No pięć skrzynek to jest ile siedemset dwadzieścia, całkiem sporo. Otwórzmy sobie może na początek trzy, tak dla testu i zobaczmy, co tu się wydarzy. Mamy P dwa tysiące, Fire Elemental.
Oj. No cóż, to był mój wentylator. Niestety nie przeżył, także cóż. Dobrze, i to jest chyba skin taki jeden, na których jest najwięcej procent. No jest cztery procent prawie, sto czterdzieści siedem. Jest to więcej niż skrzynka, jak tylko trzy złote więcej, także reszta na minus. Że całkiem średnio, pierwsze otwarcie. No i jest Z-ka, niedobrze, bo ona tu była, no ona jest między tutaj takimi skinami już o wiele droższymi. Także szkoda. Szkoda, szkoda. Jest na nią prawie taka sama szansa co na kosę. Niestety kosa nie wyleciała. O, jakby ten print streamek wyleciał. Kurczę, ale Famasik też coś będzie warty. sto dziewięćdziesiąt sześć. Living Color też fajnie. Factory New sto sześćdziesiąt cztery. No, tak byliśmy siedem dyszek w plecy, ale ten print stream tysiąc czterysta jakby wyleciał, no to byłoby nieźle. Otworzymy sobie jeszcze raz i przejdziemy na bitwę i to jest całkiem dobre otwarcie, to jest na sto procent profit, bo to już są drogie skiny. sześćset osiemdziesiąt, dokładnie, bardzo fajnie, bardzo fajny proficik, dwieście pięćdziesiąt profitu, świetnie. Przejdźmy sobie do bitwy, stwórzmy ją sobie, dodajmy sobie naszą skrzyneczkę, Mirage Breeze. Myślę, że tak siedem, a to jest tysiąc złotych aż. Damy underdoga, chyba mam nadzieję. Mam nadzieję, że coś fajnego wyleci. Boty zaraz sobie dołączą. trzy, dwa, jeden. Mamy Chada i Henry'ego. Okej, odświeżę sobie może jeszcze tak w razie W, żeby to jakoś płynnie chodziło. To takie odświeżenie pomaga. Prawda. Okej, na razie mam najmniej. Po pierwszej skrzyni. Ej, trafiliśmy... Wow. Jaka jest szansa na to? Jak już myślałem, że dosłownie trafię trzy razy to samo, jednak... Aha. Nie no, trafiłem cztery razy M K Nitro. Jeszcze raz. Oj. Oj. Oj, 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 oj. Niedobrze. Niedobrze, bo może i ma mniej niż czat. No nie. Szkoda. Szkoda, że trafiłem tą M K na koniec, bo już myślałem, że ten A K czy załatwi sprawę. Jednak u mnie się pojawiła M K i no niestety. Wyszło jak wyszło. Gdybym nie trafił tej M-ki, to też bym przegrał. Także nie ma znaczenia. Te rękawice były po prostu za dobrym trafem. No to co, jeszcze raz. Tak jak w poprzednim materiale, może się uda. Może się uda za drugim razem wygrać underdoga. Ja się napiję soku.
Mamy Ryana i Henry'ego. No dobrze. To lecimy z koksem. Dobry początek. Gloczek wylatuje. Oby jak najwięcej go. No Hyper Bestia Minimal Wear to nie jest traf, który chce się trafić na Underze. Soma Kaczar, no to jest tylko sześćdziesiąt złotych, także no, no nie no, to nie zmienia mojej sytuacji. Wszyscy trafiają T M-ki Nitro, czy na nie jest największy procent szans? Czy o co tu chodzi? Takie jest dwadzieścia jeden procent aż. No to zmienia postać rzeczy. No dobrze, Ryan ma na razie najmniej. No kurde, Henry to już jest w ogóle usunięty z tej bitwy. A ja trafiam. A ja trafiam drugą memkę. No niestety. Nie wygrałbym ani Undera, ani zwykłego trybu. Well. Mm, trzeba zrobić all-ina chyba. Nie starczy mi na dziesięć skrzynek. Ale starczy mi na... Oj, zrobiłem Undera, nie chciałem w sumie Undera, ale już... Ciul. Ale czuję, że tutaj może mi nieźle oddać. Więc jak coś, to ja chciałem zagrać normalny tryb. Miejcie to na uwadze. Kurde. Teraz mi głupio. Bo jak mi wyleci coś mocnego, to będzie przypał. Okej. Emeczka. Fobosik. Także no mam najmniej aktualnie, ale to nie ma co jeszcze. Okej. Nie jest to taka przewaga w posiadaniu niczego, że mogę się cieszyć z wygranej. Jeden skin może zmienić dosłownie wszystko, także czekamy do samego końca. Chociaż tutaj boty ciągle coś trafiają, to jest spoko. No właśnie. No nie. Proszę, proszę. Trafcie coś. Dwie skrzynki jeszcze. Kosy. Rękawiczki. Tyle kos jest. Oj. Oj, baka ze mnie, no. Niestety. Oj. No. Chciałem normalny tryb. Chciałem normalny tryb. Może i nie była to jakaś mega profitowa bitwa, ale by jednak byłaby wygrana, no. Kurde, felek, no. Jakiś kontrakt zrobię sobie na koniec. Mam tu jakieś skiny. Usunę sobie tego pięć siedem jednego, damy sobie to P dwa tysiące. No i sześć tych pleców. Zobaczcie, mogłem dostać skina od stówy. Dostałem skina za sto jeden, znaczy naklejkę za sto jeden złotych. To wyjaśnia wszystko. To mi już wystarczy. Mam nadzieję, że ostatnia skrzynka będzie lepsza. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć, pa.